W dzisiejszym odcinku poznamy Olkusz od całkiem nowej, nie do końca znanej strony. Będziemy podążać tropem zabytkowych piwnic kamienic olkuskiej starówki. Część z nich nie jest na co dzień dostępna do zwiedzania, więc tym bardziej zachęcamy Was do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Obecnie znajdujemy się na rynku w Olkuszu i właśnie taki Olkusz zna większość mieszkańców oraz turystów odwiedzających to miasto. A jak prezentuje się on pod ziemią? O tym właśnie w dzisiejszym odcinku. Tak się prezentują kamienice w Olkuszu. Jak widzicie, większość z nich jest odnowiona, ale my będziemy szukać tej innej, historycznej części miasta. Chodźcie razem ze mną. Większość z kamienic olkuskich skrywa swoje tajemnice. Niektóre są jeszcze nieodkryte, a niektóre pomału odkrywają się przed nami. Tak jak na przykład na terenie Batorówki znajduje się szybik górniczy. I właśnie tutaj z poziomu rynku możemy zobaczyć, co znajduje się pod ziemią i jak wyglądała namiastka dawnych kamienic olkuskich. I zobaczcie, o ile podniósł się poziom rynku. Tam właśnie znajduje się dawne wejście do kamienic. Tu jest rynek.
A teraz zobaczmy, jak wygląda to w środku. Pierwsza piwnica, którą dzisiaj odwiedzimy, znajduje się na terenie dawnego starostwa i obecnie nie jest jeszcze udostępniona do zwiedzania dla turystów. Ale z nami będziecie mogli zobaczyć, jak się prezentuje. Obecnie znajdujemy się w piwnicy znajdującej się na terenie dawnego starostwa. Nie jest jeszcze ona udostępniona do zwiedzania, ale my możemy dzisiaj tu zajrzeć. A tymczasem zapraszamy do kolejnej piwnicy. Powiem Wam, że jest ona naprawdę obszerna. Idziemy do drugiej kamienicy, a właściwie do jej piwnic. I za chwilkę będziemy właśnie pod powierzchnią ziemi około 12 metrów. Zobaczymy, jak to wygląda. Nad nami znajduje się część rynku. Przed chwilką widzieliśmy, jak prezentuje się on z góry, a teraz zobaczmy, jak prezentują się piwnice kamienic olkuskich. A tam, w tej właśnie dziurze, znajduje się dawny szybik górniczy, który może sięgać nawet 8 metrów. Obecnie jesteśmy 12 metrów pod ziemią. A co ciekawe, jeszcze tam niżej, gdzie znajduje się szybik górniczy, znajduje się około 10 metrów zasypanych.
I popatrzcie, tu jest belka z przebudowy w 1837 roku. Najprawdopodobniej wtedy przebudowana została tutaj część tej kamienicy. Znajduje się również imię Małgorzata i Kazimierz, więc możemy podejrzewać, że właśnie tak nazywali się właściciele. Jak widzicie, piwnica jest przeogromna. Niektóre piwnice w Olkuszu zostały zaaranżowane na jakieś lokale gastronomiczne albo na bary, a część z nich stoi jeszcze zapomniana i całkowicie zasypana. Mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości uda się połączyć wszystkie piwnice, które znajdują się pod ziemią i będziemy mieli taką długą trasę podziemną właśnie na terenie Olkusza. To już na tyle w dzisiejszym vlogu. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!